Dzień dobry, witam serdecznie. Odcinek z Dead by Daylight. Gramy sobie tryb dwa versus osiem. Oś, raczej w sumie siedem osób z ekipy, ponieważ jedną osobę wyrzuciło, więc siedem osób z ekipy, jednym randomem i dwójką killerów. Niestety nie ma customów w tym trybie, e, no ale może w przyszłości właśnie dodadzą customy, więc będziemy mogli grać customy. E, kwestia jest taka, że tutaj zamiast perków mamy klasy e, i mapy są po prostu specjalnie na ten tryb zwiększone, więc zaczynamy.
Dobra, mamy tu gena od razu.
Ej, wszystkie geny są zajęte, tak was dużo jest.
To jest... Ja pierdzielę, jaki ten
No tak się wylosowało.
Ale jak to wygląda?
interfejs po prostu jest... Y...
No.
Idą, idą od maina, idą od maina.
<laughs> zajebany ludźmi.
A kto jest?
Idą od maina. Billy i Huntress chyba.
A, słyszę Huntereskę, no.
Ta, idą, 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 idą.
Lecą tu. Dobra, sprintem, dobra, łatwo.
No halo!
Kurde, we dwójkę zlecą.
Ojeju, ojeju.
Ciupagi latają, no.
Ja pierdzielę. Zajebane, ale tutaj będzie chaos po prostu.
Ale chłopa, ale chłopa rozjebałem kompletnie, ale bobas, ale bobas. Ale bobas.
Dobra, dobra.
Uważaj, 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 uważaj.
Ale bobas został porobiony.
Ja lecę do gena. Teraz musisz patrzeć z dwóch
No, zostawiła Huntressa.
Mnie chłop
stron.
Ja też na gena.
goni cały czas.
O Boże, za mną biegnie!
Mogę wrócić, mogę wrócić.
Pojebane jest to, że trzeba w każdą stronę patrzeć
Aj, zranił mnie.
Co ty chcesz?
bez dwóch killerów.
Leczenie.
Ale masz aurę, masz aurę.
Ej, ale ten chłop mnie tuneluje, co za, co za jajca.
Aj tam, aj tam.
Dobra, ale sobie radzisz dobrze.
Damy radę.
Ta, radzisz se dobrze, tylko mnie zabije zaraz.
Przypominam, że Billy nie powala z piły.
A to nie ma haków?
Halo!
E, nie, teleporty są na
Halo!
A.
haki.
Wyciągnijcie kumistra.
Okej, okej.
No ty niech ten chłop mnie zostawi w końcu, no co ja mu
Okej, dobra.
Irytuje mnie to, że
Dobra, ja
zrobiłem?
to ten chód jest taki.
kończę, ja kończę jak coś.
Ej, gdzie, gdzie, ściągnęliście już?
No.
E, tak, tak, ją mi ściągnęli.
Okej.
Huntreska na mnie.
Gdzie tu jest jakieś
A, ja dostałem,
Jedno.
okno, przez które mogę przeskoczyć?
bo was celowała.
E, robię drugiego gena.
Nie ma.
Jest, są okna, mam okno. No i tak mnie zabił.
Czy, czy możemy mieć tutaj five gena? <laughs>
Myślę, że na pewno.
Ej, on mnie zabił już?
Five heada chyba.
A nie, dobra.
Tepa cię, tepa cię, tepa.
A, ogólnie wziąłem klasę medyk, więc powinienem niby wszystkich was leczyć.
No to zapraszam, bo leżę
Śmiało,
Czekaj,
sobie na
Dobra.
ja ściągnę, ja cię ściągnę,
haku.
siadaj sobie.
Ja jestem
ja cię ściągnę, bo
Dobra, dobra, to ściągnijmy i wyleczmy.
main, ja jestem main.
Oh shit!
Ja mam trzydzieści pięć procent zwiększone leczenie.
Siema.
Jak to inaczej wygląda.
O Boże, co tu robi?
No.
No way.
To moja wina.
Dobra. I później wy dotykajcie mnie.
Ja dziękuję bardzo za heala.
Dobra.
A, czekaj, trzeba cię uleczyć.
Uważaj, na plecach będziesz miał zaraz.
No leczymy, leczymy.
Reloaduję.
Spokojnie. Dobra, idzie, idzie
Ktoś musi Fryksonka też
Spoko.
tutaj.
Nie widzi.
zdjąć, nie wiem, ktoś jest blisko?
No właśnie
Tak,
Co,
No jestem po drugiej
niezbyt.
blisko.
co trzeba zrobić?
stronie mapy.
Jestem zdejmowany.
Zostawił mnie.
Ajajaj, czemu przy mnie łazisz? Dobra, poszedł za...
No guys, trzeba geny robić.
Nie, poszła za mną, posz... Ty sprzedawco!
Robię maina, robię maina.
O kurwa!
O kurwa, drugi! <laughs> Ja pierdolę! <laughs> Dwóch za tobą poszło.
O, sorry!
Nie.
<laughs> Sorry.
Ej, ale to jest, to jest przerąbane, że wiesz.
<laughs>
Unik przed jednym i wpadasz do drugiego.
Ta, nagle
No
No jak dwójka gonią
drugi przebiega.
spoko, ale muszę siedem ludzi zabić.
osobę jedną, to tak.
Dobra, idę do osób, które robią gena. Fajnie, gdybyście mnie wyleczyli.
Ej ty, bo ktoś się tepnął na mnie, czekaj, zdejmuję cię.
O kurwa!
Tak.
Przyjąłem hita!
Siema.
<laughs> Ła.
Siema.
Co ten killer robi po drugiej stronie mapy nagle?
No bo Bill może przebiec bardzo szybko. Uważaj, będzie miał plecy.
W sumie racja.
Nie wiem, ale chaos jest, ja pierdzielę. W
No jest
No.
sensie, gdyby te ikonki nie były takie małe, to by było spoko według mnie.
chaos. O kurwa, killer! <laughs> No w sensie ja nic...
No ale jakby były normalnej wielkości, to
Nie mówię normalnej
No ale ja nic nie mogę rozczytać,
problemu jebanego.
wielkości.
kurde, z tego, tego.
No, nie widać, czy ktoś robi gena tak naprawdę.
Leczysz?
Nie, no ja widzę, że ja robię Destru, G B N, Sable.
Ale to ma być intuicyjne, a to nie jest intuicyjne.
Oni jeszcze mają swo swoje umiejki, które się łączą, a to nie wiem,
Oj, oj.
Ale w ogóle trochę się zawiodłem, że to jest na dwa tygodnie tylko tryb.
jakie są klasy na killerów. O, hejka! <laughs> A co,
Cześć.
Zaraz musimy zjeść kogoś.
no będzie, będą customki później, to będzie nawet lepiej, bo będzie można dwóch e, killerów od nas dać. Na dziesięć osób nagrywki zrobić i zajebiście.
Mhm. Powiem ci tak, Destru sam by nas rozpierdolił.
<laughs> Nie,
Chcecie?
Nie, biegnie
No
no bez przesady.
tu!
Destro mógłby solo killerem grać tutaj.
Biegnie!
Siekierek by mu brakło.
Gdzie biegnie?
No bieg tutaj, bo mam aurę.
E, jest reload z siekierek, coś takiego.
O. W każdym razie.
No wiem, wiem.
A killerzy tutaj mogą brać perki, czy nie?
Potem zobaczę.
Nie, oni też mają swoje basicowe.
Nie, oni też mają klasy.
A, tam biegają.
Okej.
Ale dobra, już tylko pięć genów teraz.
Nie zdążysz, mordo.
Ej, aj.
Idzie do gena, idzie do gena Huntress.
O shit.
Kurwa, idzie, ob oboje idą, oboje idą!
Jest przy glasie, przy glasie.
O shit.
Tak.
Nie!
Oni idą w kierunku szaka, czy mi się wydaje?
O shit! Czemu do mnie?
Nie, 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 uciekają stamtąd.
Huntress jeszcze tam jest, Huntress tam jest! No po co wy tam stoicie wszyscy?
<laughs>
No bo lubię wisieć, na to wychodzi.
Ja pierdolę.
Dobra.
Wyszło.
Chodź, wyleczę cię.
A wy wisicie w jednym miejscu.
No, nie wiem. Tak.
O kurwa, zapomniałem, że Bilos jeszcze jest obok.
Tak.
A idziesz w naszym kierunku, dobra, ja spierdalam. <laughs>
Dobra, kończę gena.
O kurwa, w dwójkę do mnie przyszli nagle.
Czy ktoś ich ściągnie?
Ja idę zdjąć,
No my,
Nie miałem nawet jak uciec.
idę zdjąć.
my z randomem chyba idziemy. To jest chyba random.
Ja też lecę.
I z dwóch stron ich kurde miałem.
Ja, po,
Ran
O, siema.
A, koło kogo
ja ściągnę tą osobę,
random jest
jestem?
która teraz po...
stable.
G B N?
zawisła.
Dobra, idę na to po tą dalszą.
No, chyba.
Ja dostałem hita w ogóle od Huntreski daleka.
To ja.
Ejka, Humi.
Dobra.
Hello.
Idzie tu, idzie tu, uciekaj od razu.
Ej, nie powiem, trudno jest na dwóch killerów.
O.
Nie da się.
Kurwa.
To, co ciężko się
Tu jest gen jakby co zaraz obok. Tu jest gen.
Tak, tak.
lupuje, co? <laughs> Kiedy z dwóch stron ci killer idzie.
Szybko róbmy go.
<laughs>
I, za chw- I później za mną tam
Tuneluję, tuneluję Humi.
Ej, już po mnie.
był też gen w połowie zrobiony.
Tuneluję Humi.
No bo jest ten jeden z nich tuneluje strasznie.
Po mnie. Nie. Ale se pograłam.
A ty już trzeci hak masz?
Świetnie. No, no.
No.
Eee...
No bo wchodzisz pod nich.
No bo każdy koło mnie biega.
Ja pierdolę. Killer leci za randomem. Jest są na
Dobra.
No i dobrze.
środku, są na, jest, są na środku. A druga to nie wiem, gdzie jest Huntreska.
G B N za mną.
O nie.
Antreska poniekąd na mnie chyba, prawie.
Huntreska gdziekolwiek jest, ona może rzucić przez całą mapę, przypominam.
O. Siema.
O, coś dostał.
Ej, a to już umierasz.
Tak, tak. Kończmy tego gena.
<laughs> Pacia umarła na moich oczach, to dwukropek. Wyszła z ziemi i umarła i zniknęła.
A i killer, killer tu idzie.
<laughs>
A nie, dobra, on sobie biega za kimś.
Tak, tak. Szybko gen, gen rush.
Szybko robimy gena i spieprzamy stąd. Dobra. O kurde! O kurde, dwóch ich tu jest!
O, Billy jeszcze, dzień dobry.
Ale mamy przerąbane.
No, Huntress i Billy jadą po was.
Ja pierdolę, nie, nie da rady. Ja uciekam z
No, jest jeden wielki
Dajcie spokój,
randomem.
chaos.
zostało już tylko dwa geny.
O kurwa, tu nie ma nic.
A to prawda. Tylko gdzie te geny? Przed mainem jest jeden.
Kurwa, złapał mnie.
Ej, Gremlin, Gremlin.
Ale ja pierwszy raz będę wisiał, więc luz.
Dobra.
Rzucił mnie na ziemię, zostawił mnie. A nie, dobra, to tepnął mnie do tego.
Tak, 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 tak.
On kopie mnie i wysyła.
O kurde, znalazł mnie! O.
Oho.
Dobra.
Ma tam ktoś blisko jest?
Idę po Eybiego.
Coś tam zdejmie, czy iść
Jest tam
Aha.
po...
dwójka jest, ja zdejmę, ja zdejmę, jestem
Już mnie, po mnie leci destru,
Dobra, dobra.
niedaleko.
no. I jeszcze tutaj też przy okazji druga le wisi. A że to G B
A ta, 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 ta.
Ja też jakby co wiszę.
N.
Koło mnie jest Bill, nie jestem w stanie na razie wyjść.
No właśnie o ciebie chodzi. Dobra, chodź, zdejmiemy go, ja mam przyspieszone leczenie jako medyk.
Ja doko dokończam gena, dokończam gena jeszcze jednego.
Dobra.
Dobra.
Random padł, ale to nieważne.
Nie no, heal całkiem szybki.
O, random się tam ten pojawił.
Bo Huntereska jest yy, lepsza.
Możecie mnie wyleczyć, to pójdziemy po randoma, w sensie ja mogę pójść.
Oni biegną razem.
Razem biegną w waszym kierunku.
Aha.
Poniekąd chyba.
Tylko problem jest taki, że waszym to jest gdzie, bo nas jest trochę dużo.
No <laughs> właśnie,
Yy, w
No w, jed, no w jednej,
waszy.
kierunku maina.
jednej z osób, no co?
Yy, niedaleko, są niedaleko Szaka, powiedzmy.
Uwaga Gremlin, bo tutaj Huntreska.
Dobra.
Jak coś.
Dobra. Dobra, jesteśmy wyleczeni.
Dobra, jeden gen, guys, jeden gen.
No.
Jeden gen, jeden gen. Pewnie gdzieś koło was jest gen, no.
Dobra, trzy. <laughs> Tutaj jest gen, tutaj, chodźcie. Chodź
Ajajaj.
Ta?
tutaj, tutaj.
Dobra.
Ale Huntereska umie grać.
Kręcimy od zera.
Takie mam wrażenie.
Względnie.
Okej, ja zdejmę.
Ej, zostaw gena i chodź po mnie.
No idę, idę. To właśnie powiedziałem, a ty mnie wyzywasz.
A nie, dobra, bo tu koło mnie ktoś jeszcze robi gena, wiesz?
Ej, w dwójkę są na mnie, help. Dwójka mnie goni, halo. Nie,
Nie, jak
Rzucili się
poczekaj,
<laughs>
na...
są dwójka na tobie, to w sumie nawet dobrze ci powiem.
zgubili się, zgubili się.
No, to dobrze.
Rzucili się na Destra ewidentnie.
Dobra.
Powinni zrobić więcej slotów przy genie na, <laughs> na, na siedem osób.
<laughs>
Siema, chodźcie, bo... Ale czemu tak mało slotów jest na genie?
Ja mam technika, to ja
No nie, w
Powinno
bym mógł
dwójkę
być więcej.
No.
robić.
dosłownie przyszli na mnie z dwóch stron.
Dobra, dawajcie, kończymy to i idziemy Destra
Dobra, my kończymy ostatniego.
Ale kończcie gena.
uratować.
Ja, ja otworzę bramę zaraz.
Powiem, że mega to jest przekurwione dla killerów, tak jak zauważyłem.
Dobra, i po Destra trzeba pójść. Gdzie Destru wisi?
Ja już nie wiszę, już nie wiszę, już mnie leczy Gremlin.
Tak, tak, już ściągnąłem.
A, no dobra, no to jajco, to idziemy otwierać wyjście.
Na mnie, na mnie jest... Billy jest na mnie.
Uważaj!
Dobra, ja lecę...
Dobra, dawajcie, sprintujemy stąd do bramy. Do
E,
Lecę
szaka, do
tu przy jednej
do
szaka, szak, szak,
Ale
bramie jest
Szaka.
mam
szak, szak.
Billy.
przejebane.
No ten etap mam wrażenie, że jest najlepszy dla obu killerów, bo jakby jest dwóch killerów, dwie bramy.
Tak, jeden może pilnować jednej bramy, drugi drugiej.
Uważaj, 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 bo tu biegnie killer.
Powinni zrobić trzy bramy.
No to są trzy bramy.
Tak?
Tak?
Aj, ale mnie, ale mnie porzucił. A, nie, ja leżę, ja leżę jak nic.
Dobra, ale ty będziesz miał dętkę. Żegnaj.
Ja mam, ja mam siedemdziesiąt procent. Huntreska do nas idzie.
Ale killer ma mnie w dupie, on idzie do was.
Otworzyć na fulla? Otwieram na fulla.
Tak. Tak!
Kurwa, nie... Musisz przyjąć.
Na luzie.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, spierdalam.
Dobra.
<laughs> Łatwo.
Ale któr, która brama jest otwarta?
Eee, przy szaku, przy szaku.
O, o, proszę.
Szak, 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 szak.
<laughs> Powinno, by, powinny być trzy szaki w tej, <laughs> na tej mapie.
Oła!
<laughs> Nie no, ale jak jest dwóch killerów na tobie i jeden idzie z jednej i dru a drugi z drugiej, to jest tragedia.
<laughs> Przy szaku, przy szaku. No.
Weź to
No.
O, ja tak miałam, że uciekam przed jednym, a tutaj na, na przodzie drugi.
ogarnij. Ale jak on końcowy jest brzydki, obrzydliwy.
Ej, no jest tragedia.
Dobra, tutaj jest brama. O kurwa, drugi killer.
Mówisz, że tutaj jest brama!
<laughs> Tutaj jest brama i dwóch killerów. Nie idźcie do, te, nie idźcie do tej bramy, bo to jest dwóch killerów.
No.
Oni mogą was na hita powalić.
Nie, wyjebane, oni mnie w ogóle mają w
A,
Hacze macie, hacz, hacz
dupie.
Pewny siebie.
okej.
się zrespił H N S przy szaku, ale oni wykośkają.
To ile osób zginęło? Dwie? Ja nawet nie wiem, ile zginęło.
Trzy, chyba trzy osoby.
Nie, jed, jed, trzy, w
No.
osoby.
sensie tego.
Super,
To, a,
Dwie zostały
super.
Trzy,
powieszone i jedna teraz.
trzy.
no ej, elegancko w sumie.
No, elegancko, elegancko.
Poświęcenie trzech dla pięciu?
No. Random, random uznał, że mnie podniesie, nie?
To gra, na której jestem go gotów.
Ze wszystkich osób.
No bo wiesz, no, <laughs> co ci mam powiedzieć?
Zweryfikowane zostało, kto się martwi o swoich.
Ej, wyobraźcie sobie Huntreskę, jak te wszystkie osiem osób, ja dostanę pierdolce, jak ja będę widział tyle osób tam.
Mam trzy wyjścia, trzy. Ale szybkie rundki, kurde, dziesięć minut, jedna runda. Mega szybko poszło.
No, w sumie, w sumie fakt,
Tak, możesz.
No ale, no ale osiem osób jest.
no ale mówię, dużo osób jest, no, dużo
No.
No, ogarniamy, więc...
osób jest gry, e, grających tak naprawdę.
Jest więcej osób niż miejsc na genach, więc <laughs> w miarę to idzie.
Ogarniamy, no geny, ogarniamy.
No dobra, to teraz gramy w ósemkę.
No. Tylko wiesz, jest straszny chaos komunikacyjny, jak mam
Ale to fajnie, w
No tak, no ale
coś mówić.
mojej opinii fajnie, że jest taki chaos.
to jest...
Jest
No jakby nie,
Znaczy powiedzieć, że do was idzie,
śmiesznie, no.
nie jesteś...
idzie do was jak coś.
Nie jesteś w stanie ogarnąć, kurde, co się dzieje, <laughs> bo, bo zawsze idzie do was, tam...
Znaczy wiesz, też jest problem taki, że wiesz, jest mapa powiększona, przez to też y, musisz się od razu nauczyć tych, powiedzmy, miejscówek i to też nie jest takie, wiesz, żeby powiedzieć,
Aha.
E, wiesz co, e, ten, ten
Dlatego się nie nauczysz.
w którym miejscu jesteś.
looper ma pokazane wszystkie palety w okolicy.
A.
Co ja mam.
Ta, no fakty, bardzo przydatne. Nie
Cholerny looper.
Tak, zwłaszcza jak się gra i tak na dwóch killerów i jeden idzie z jednej strony, drugi z drugiej.
To co, lecimy tam?
Jest za to.
Pary ty.
Ja nawet nie wiem, co to jest, Frickson.
No.
No jakaś kurwa elfka taka
O.
Elfka taka z długimi
z, osza- z uszami.
<laughs> Kurwa elfka.
uszami.
Ale...
No strzelać mi stąd.
Ej, no dajcie slota, no!
Yo, ile nas to?
<laughs>
Zajęty!
Kurde, halo!
Daj slot!
Dobra.
To
Daj slot!
Dajcie
W tej, w tej grze
chodźcie tutaj w tych.
pozdrawiać.
Tutaj.
się, w tej grze się powinny pojawiać name tagi nad ludźmi, a nie.
No.
No w sumie, ej, to by było nie
Tak,
O tak, ej,
najgłupsze.
przydałoby się.
dobre. O, cześć.
Irytowałoby. Pamiętajcie, że jest kamera z trzeciej osoby.
Ej, ej, Lara Croft może być, o dobra.
No ja wiem, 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 już, już, już.
<laughs> Która Lara Croft? <laughs>
No
Ja która?
Słyszycie jakiegoś killera?
bo kurde, podchodzi, podchodzi do mnie zamiast zrobić, no i patrz, aż wybuchłem
Dzwonek!
O kurde, wright,
gena w położeniu.
Dzwonek!
wright!
Dzwonek!
Tak, dzwonek.
O nie.
Ej, ja chcę rzucać orbitale tutaj do
Ła.
To niedobrze.
ludzi.
Uwaga,
Nie dziw,
O nie!
dzwoniarz!
idzie do was.
Sprinta wam odpaliłem,
O, to
O, zaraz sprinta dostał.
spierdalamy!
wyleczę cię, bo mam leczenie szybsze.
O, idzie tu, ale mamy przejebane.
Boże, akurat za mną idzie oczywiście.
No przyciągasz ich.
No ja nie wiem, o co jemu chodzi, kurwa, co tylko fajnie gram. Ja pier...
Ma na ciebie chrapkę.
No właśnie, to jest powód, to jest powód.
Ej, ale wyobrażacie sobie takie połączenie, że jeden gra dzwonkiem, a drugi na przykład Myersem, albo dwóch Myersów.
No i chuj.
O kurwa, sorry.
Nie może być Myersa, nie może dwóch tych samych postaci.
A.
Sorry, jestem niszczycielem
Ja się
O,
dobrej zabawy.
ukrywam teraz.
dzwonek!
Gdzie to mam?
No dwóch Myersów z lusterkiem, a drugi zabijanie na hita.
Dwóch frajersów.
Nie, no nie mają tu perków, więc lusterko niestety nie ma.
Dwóch frajersów, let's go.
Ej, ale na przykład jakby był Myers, to na przykład z nagrobkiem i by tak chodził wszystkich hitował.
O kurna.
I wszędzie leżałyby ciała, to by było coś.
Co to jest tutaj? Kogo leczę? Pacie, tak?
Ja, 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 ja. To ja.
Dobra.
Dobra, na gena.
Pacia, o tak.
O kurde, wrajt na mnie.
Szybko dosiadł na genie.
No on tam kampił cały czas, ej.
Ej, a drugiego
No właśnie widzę.
Ja mu machałem cały czas.
killera ktoś widział?
No właśnie, ja myślałem, że do mnie <laughs> machasz, bo ja cię widzę
A w ogóle
Ej, nie
przez ścianę jako medyk.
killerzy na mapie?
widziałam drugiego killera.
Nie, to ja w killera machałem.
O kurde.
No pacie wyciszyć.
Destru, widziałeś drugiego killera?
Nie, nie widziałem, nie, nie, nie.
Ajajaj. Się zablokowałem.
Hmm, może jednak awczy, a...
osiem, osiem versus jeden gramy. <laughs>
No, chyba.
Tak.
Actually.
O, o, patrzcie.
Hejka, witam.
Ja go zbejtowałem już na swinga.
Nie wiem, ja tu gena robię.
O, idzie, idzie, idzie.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
O, jest tu, jest tu.
Wyjmiecie mnie czy nie?
O!
Ja chciałem, ale nie mogę. Czekaj, o, smeranko.
A gdzie ty jesteś?
No już mnie... Nie, po prostu Yumi i
Już, już ten, już ten, robi radę.
Usunęli.
Flixonek patrzyli się na mnie.
No bo ja nie mogłem, bo stała przed tobą, nie mogłem <laughs> jej cię, nie mogłem się
Dobra, łatwo.
A ja a, kurde.
dotknąć.
On mnie widział.
A chyba na, naprawdę
Chyba.
Dobra, geny ukręcone.
gramy osiem
Ła.
Ej, dobra.
versus jeden.
Cztery geny już zrobione.
Dobra, idę w
Ale geny rush.
Ale
No, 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 no,
No
zaraz
no.
mainie na górze
way.
zrobimy e,
robić.
Jeszcze kolejny, kolejny jest teraz.
five gema.
Pę.
Ale leci, ale genrush. <laughs> To jest
Gen
Idę pod haka,
dopiero genrush.
rush, gen rush w osiem osób.
idę go ściągnąć i się leczymy pod hakiem. Zapraszam pod haka teraz.
Killerzy nienawidzą tej taktyki.
Ejka.
Paci.
Wonkers. A, ej, drugi killer to Huntreska, jak ktoś i
No.
A dziękuję, dziękuję.
awczy.
Już leczę, już leczę.
Właśnie znalazłem.
Tak, ja, ja też
Dobra, i teraz elegancko się zresetujemy tutaj.
Ale Huntreska przestała awczyć, czy dalej awczy?
No i świetnie.
Awczy, awczy, Huntreska, stoi koło mnie.
O wow. Ale bez sensu.
A jak ma ktoś latarkę jakąś?
Ja mam.
No tutaj Lara Croft
Bo bym
<laughs>
nosiła.
popstryk, bo popstrykałbym killerowi.
A gdzie mniej więcej jest? Gdzie?
Yy, tam po drugiej stronie mapy przy drzewie.
Ja zdejmę misję, zdejmę misję.
Przy dużym drzewie?
Jest, jest duża szansa na to, że z ośmiu osób ktoś ma latarkę, <laughs> tak.
Dobra.
Dawaj Dixtru,
Ja mam.
No
zdejmij.
O,
Jest dwadzieścia skrzynek.
właśnie.
killer, killer tu jest.
Osraj taśmuj mnie, proszę.
Tak? Jest dwadzieścia skrzynek?
No tak, ja cię obandażuję cię, jestem gotowy na tą
A
Nie no, osraj
sytuację.
dobra, widzę huntereskę, widzę, widzę.
taśmuj mnie.
Naprawdę jest dwadzieścia skrzynek?
Oświetliła się.
Tak, jest dwadzieścia skrzynek na mapie.
Ja pierdolę, pojebane to jest.
O, ale mam przejebane, ajajaj.
Ej, nie wiem, czy damy radę na tego jednego killera, musimy się skupić.
Ja chłop mnie tyłem tego kiknął, co za hejter.
To sobie otworzę, a co? <laughs>
Dobra, bo tu jakiś bardzo ładnie ubrany pan idzie po mnie, mógłby mnie zdjąć?
O, mówiłem, że bardem, mówiłem, widzisz, bard.
O, dziękuję.
Ja biorę.
O kurwa.
Ja biorę. Co to jest? Nic.
Nie wiem, jeden chłop się urwał z
Dobra, to jest na kimś.
<laughs> Nic.
roku tysiąc siedemsetnego, a drugi z Cyberpunka, nie?
Latarka, o
Ja nie wiem.
No
latarka, latarka,
To ja
wiadomo.
latarka.
jestem, to ja jestem.
Hejka, witam.
Pstryknij, pstryknij mi
Eee...
Nie, moja!
latarkę, no pstryknij. Pstryknij mi latarkę, nie bądź taka.
Moja.
A tam killer jest, ja bym tam nie szedł, Demon.
No.
Nie, killer jest przy... O, dzień dobry.
Dobra, ej, od, dam tobie totem, ale
Siemaneczko.
O.
oddaj latarkę.
A po co mi totem? Co to za wymiana?
Tysiąc punktów.
Jakie punkty?
No pod koniec meczu.
<laughs>
A, nie.
Głupie.
Dobra, dałem mu się powiesić. Łatwo.
O,
Dobra, masz, jak się oddaje?
Miło z twojej strony.
ładnie.
R.
R, masz.
O, siema.
Idzie do nas.
<laughs> Dzień dobry, bo ja po ten totem.
Uwaga, uwaga, idzie.
O kurczę, killer.
Eee, spadaj, to mój był totem!
Zabierz go stąd.
Zamieniłam się, halo! Gremlin, ty chuju stary.
<laughs>
<laughs>
Nie wierzę.
My tutaj walczymy z G B N-em o życie, a wy tam jakieś kurwa się kłócicie o totem.
Ej, dobra. Gdzie wy macie tego killera?
No wy...
On na
No nie ma...
Bo bym go sfikował.
Koło
No w chatce
przeszaku był.
drzewie masz.
był. O, jest teraz za mną, ale mam deda, ale mam deda.
Jej.
No i mam deda.
O nie! On jest za mną chyba!
Oni się kurwa o totem kłócą.
Nie wiem, ludzie umierają mnie, a...
O shit, gdzie on jest?
Ej, ja chcę zrobić jeden na osiem huntreską.
Chodź.
Gdzie? Kurwa!
<laughs>
No nie!
Kiedy da się grać na tyle osób? Od
Pomocy!
Dziękuję wam bardzo.
trzydziestu ośmiu minut.
Proszę.
Pomocy! A dobra, jakoś nie chodzi.
Chcecie jeszcze mnie dotknąć?
Tak.
A mnie ktoś chce do...
No to chodź do szaka, za tobą, Yumi.
Nie.
Tak, tylko muszę cię znaleźć najpierw.
A.
Aha, what the fuck is this, bro?
Okej, chodź.
Ej, G B N!
Aha, tamten już mnie nie chce dotknąć.
Chodź.
A, jeszcze trzecia, sorry.
O!
Jeszcze trzecia.
A czekaj, bo w sumie gate jest, gate jest do otwarcia, to ja w sumie cię zostawiam, uleczę.
Siema.
Ja, dobra.
Siema.
Ojej.
Uwaga na huntreskę, dalej apsy.
Ja chętnie uleczę.
Dobra.
Cyk, escape z dwoma hookami.
Najlepsze jest to, że wyniosłem kolejną latarkę.
Ej, tu jest killer, killer tu jest.
O!
O kurde.
No kurwa mać.
O shit.
<laughs>
Otwieram bramę koło Jeffa, jak coś.
A w sumie mogłem otwierać tą bramę, ale to...
Normalnie w grze, to jest tryb od twórców.
A. Dobra.
Gdzie on jest?
<laughs> Siema.
Siema.
Siema Gremlin.
Brama koło Jeffa otwarta.
Ty, mnie centralnie do ciebie ciągnie, widzę.
No, dosłownie.
Ale killer robi porządki tutaj.
Ja też tu jestem.
A dawno nie grałam w tą grę. Ulala.
Yumi. Jesteś cudowna.
Też jestem.
Masz punkty, możesz mnie wyleczyć.
A, w sumie po chuj mi tu.
A, okej.
Dobra, też się wyleczę.
A mnie poprosił, ale okej.
No można w trzech może na przykład leczyć w trakcie tego gówna, nie.
Nie.
Mm, szkoda.
Szkoda.
Ale głupie.
O,
Dobra, no pomóżmy
No nieźle.
Dimon, czemu ty leżysz?
im.
Dobra, oni nas te...
A, jeszcze.
oni się tepą do nas gdzieś.
Jakoś wyszło.
A, i tak się tepną.
Mówiłem.
A.
Ale miło, że tak przyszli do nas.
O.
O!
Ja robię killerowi, ja robię killerowi takiego poranka, że
O, ale miło.
Nie.
on się zesra, jak to zobaczy.
Yo.
Jak miło.
Co tam?
Dobra, idę zdjąć Demon.
Dobra.
Ty, kto tu dyndo?
A.
O!
Wylecz się,
Ej, jakby co,
O, gr-
patrzcie.
drugi gate też jest otwarty, drugi gate też jest
Gremlin, cześć.
A, trzeci?
otwarty.
<laughs>
A!
Dobra.
Hmm.
On jest za mną!
A, to jest
O
No to
Fryksonek, okej,
nie!
wybiegnij.
okej.
To ja, to ja.
Pomocy!
Gdzie jesteś?
Do bramy biegnij.
Ale masz dzikiego skina.
Szaku! Jestem na szaku! A!
To mam?
No nie wyszło mi.
Niemiło, że tak się wyleczacie.
Dobra, sprintem!
<laughs>
Nie fajnie.
Uwaga! Dobra.
Chodź.
Ej, Hunter się obudziła.
O,
Punkty.
Jak to Huntress się obudziła i teraz Noe,
halo.
O!
cyk. <laughs>
No pierwsze co to rzuciła do mnie.
Ej, szybko, po chuj mi trzeba iść, bo ją powiesili przypadkowo.
Pomocy!
Ja idę po nią, ja idę po nią, wy już tam bejtujcie
O.
Ogólnie to ja jednak zawisnę, bo
killerów.
Pomocy!
Możemy przyjąć hita.
wziąłem killerów z was.
Dobra.
Chodzi o mnie, bo tu jest brama otwarta, dosłownie wychodzimy, pierwsze co robisz to
Pomocy! Dobra.
No,
uciekasz.
Dobra.
zgangbangowali mnie tak trochę
Tereska robi.
Nie.
tutaj.
Dobra, chodźcie.
Okej.
Zgangbangowali mnie.
Ej, bo Dejstru wisi.
Jestem pod bramą.
O, hejka. <laughs> Kurde, Bela, no zawsze drugą stronę,
Dobra, idę.
O nie.
no trzeba iść. <laughs>
My mamy
Dobra, będę
Ja jeszcze
dwójkę w bramie.
pierwszy.
poczekam tutaj.
Dobra, złaź z tego głuptasku.
Dobra, uciekajcie po prostu.
Ej, bo ty Yumi jesteś ranna, nie wiem
Dobra, ale wyleczymy
Chodźcie
czy
Dobra,
się we trzech może.
do bramy.
ty powinieneś tu zostać.
jest ucieczka.
Ej, ale ten zbuchow, ej, podwójny sprint, jak my, bo my w
O.
Podwójny sprint.
dwójkę jesteśmy tymi.
Mówię, że
No.
No tak, tak, taki sam.
jesteś ranna i nie wiem czy powinieneś tu stać.
Ej, no gnoj, oddawać, ja też jestem medykiem.
A.
<laughs>
Dobra, no. Proszę zbierać.
<laughs>
O kurde!
Oj, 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 dobra, ja idę stąd.
O kurde.
Ej, co teraz?
Ale
Już sobie zarezerwowałem slota, no chyba tak, no.
A, wy po prostu uciekamy? Co re reszta daje radę? W sensie, a nie, poczekaj, tylko my zostaliśmy, czekaj.
No bo na jednym gejcie się
My to wszyscy
My, nie,
killer zrespił, no
jesteśmy.
tylko my
to...
No, tylko my.
zostaliśmy, to rozpierdolka.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ale łatwy mecz, ja nie mogę.
I cyk, farm and escape.
No nieźle.
<laughs>
No nieźle.
Nie no, Huntreska wczyła to, nie?
Ja pierdolę, jak to wygląda, jak biegnie czterdzieści osób.
No. Dosłownie.
A screena muszę zrobić. <laughs> Kurwa, uciekają.
Avengers!
Tak, Avengersi.
Assemble!
Assemble! <laughs>
<laughs>
Jebanie Avengers i widzę będę, aż zapisałem sobie to na pulpicie.
To co, gramy jeszcze jednego, co nie?
No tak, tak, oczywiście tak.
Tak, tak.
Tak, mam dostać od, od zajebania postaci na killerach tutaj.
No, no ogólnie no to, to jest, to jest tryb, który da się jakoś rozwijać sensownie, fajnie.
A są tylko kilku killerów jest wyrąbanych?
O, gen tu jest.
Kurwa!
Chili,
E, Destru?
Norcy Billy?
chili debili, chili debili.
W sensie?
Tylko kilku killerów jest do wyboru?
Nie wiem, niekoniecznie muszą być od razu.
Jest pięciu podstawowych.
Ze wszystkich
A.
Hmm.
stron mnie biorą, pomoc!
Niekoniecznie.
O
Na wszystkie pataty.
<laughs> Niekoniecznie customy muszą być od razu, żeby potem,
kurde, tak?
Ta się na gangbang umówiła, no nieźle.
że nie mogą się <laughs> pojawić.
Na,
Tam, tam na, na domek, na domek.
Uwaga, Billy na
Tak.
pataty ją biorą, no.
mainie, Billy na mainie.
Ale cicho.
No to ucieknij.
Nurska u nas, Nurska u nas.
Idzie, ja stąd idę.
Dobra.
Patrzcie, jak szybko, widzicie?
Ja stąd idę.
Witam serdecznie.
O, hello.
Nie.
Dobra, skrzynka z narzędziami.
Hello there.
General Kenobi.
Czemu ona mnie goni? Co to za hejt? Ło, kurde, co to
Ale zadupca,
O
jest?
patrzcie jaka wyścigowa.
kurde, Bela, ale leci no.
<laughs> Ale wyścigowa.
Czekaj, daj mi ściągnąć, bo ja potrzebuję do... Nie ściągaj, pozwól.
Ja pierdzielę, co ten killer robi?
Ja miałam ściągać.
Ajaj, ta nurska może być op na, te, na tym trybie.
Kto to ściągnął?
Dwie
A kim to leczę?
Tak!
nurskie w ogóle jakby można było.
Nie, nie, zestanowałem Billa, to przyszła Nurska.
Ale nie można.
Ja też chcę misję robić.
No,
O
Chodźcie, gena tu macie.
dzięki, nara.
Jezu!
Tu robię gena.
Dobra, dewaluacja stąd, sprintem.
Dobra, spokojnie, już dwa geny zrobione, nie przejmujcie się.
Jak chcesz zdjąć, to możesz całą
Ajajaj.
A jest
mapę
O
słodziaki, bo ja wiszę tak
przejść.
nie, to...
trochę.
A
Dobra, zaraz coś się
Jest,
biegnę!
zdejmie na pewno.
Ja biegnę! Ja biegnę.
Nie zmieści się, Fryksonek idź se.
O,
szybciej.
O Boże, jeszcze drugi.
chociaż obok mnie wisi, siema.
Nie zrzuciło mi palety ziemi.
Idź, tam jest obok gen robią.
Ja biegnę jak coś. O Boże, jeszcze trzy!
Idź tutaj, leci tutaj.
Ja ciebie!
Witaj.
A kurde. Idę na drzewo się lupować.
O kurde, wszyscy tu jesteśmy.
Ej, nie,
No
Dobra, poszedł
ja
wisi, to jest
sobie ode mnie.
ściągnę!
wisieny party.
No okej, ściągaj, ściągaj, no
Nie!
Nie krzycz tak, Yumi.
ściągnij. Ściągnij, słyszę, słyszę.
Nie musisz krzyczeć.
Ja chcę od razu leczyć po prostu.
Nurska idzie, uwaga.
Dzień dobry.
Chodźmy się zresetujmy po prostu, jelo. Pan medyk ma wyjebane.
Kurde. No bo leci za mną Nurska, no jak mam mieć wyjebane.
Ten inny medyk,
Ale to, tu
Nie, ludzi.
jakiś jest obok nas.
trafi na pewno kogoś.
<laughs>
No to żeś uleczyła faktycznie ci powiem.
Ale wy tam grupowo ile was tam jest? Dziesięcioro?
Pięciu nas tam było.
Ta dziesięciu.
Dobra, ja uciekam od Nurskiej. O kurwa, drugi przyszedł, drugi przyszedł! <laughs>
Ajajaj.
Dobra, ale poszedł sobie ode mnie.
Wszyscy? Wszyscy, dobra.
Zaczęli w dwójkę paletę niszczyć. <laughs>
Tam jeszcze ktoś
No, bo szybciej chyba było.
Jesteśmy na genie
wisi, idę po ciebie Gremlin.
No nieźle, Dimon, tak?
tutaj obok szaka, jak coś.
O kurwa! On też tu jest.
No.
Jesteśmy tu w trójkę, więc nie przychodźcie tutaj.
O kurwa, o kurwa!
To jest killer.
Drugą stronę, w drugą stronę! <laughs> To nie no.
Dobra.
Ojoj.
I przeskoczyłem przez okno i tam robimy gena.
Aj.
Ja chciałem zauważyć, że trudno jest
Tylko uważaj, bo się tepnie.
O!
Witam.
zrobić coś takiego, że ich zestunować, a potem
Dzień
Ja biegnę, ja biegnę.
wskoczyć tam.
dobry.
Dobry, dobry.
No nie.
Dwóch killerów tu jest, ja bym się
Widzi mnie.
O kurde, ten
stąd wycofał,
Tak.
great to rzeczywiście jest great teraz, że dosłownie progres bierze
wiecie?
O kurde, mnie też widziała.
kompletnie fajnie. Jak się trafia great z Genrusherem tym, to jest fajnie.
Dzięki, dzięki. Aha, niemiło.
No.
No tak się wylosowało i co poradzę.
<laughs> Złodzieje.
Halo, halo.
Ej, tu ktoś wisi.
O, witam. To ja zdejmę.
Pomocy, pomocy.
Sorry, ja jestem zajęty zdychaniem aktualnie, musisz mi dać sekundę.
O kurde, ała.
No ty...
No, pacia wbiegłaś w niego.
Oddawaj!
Kolejka!
No daj mi!
Nie!
No cóż.
No
O!
Dobra, strasznie jej.
dobra, no już nie ma czasu.
No skacza i sprzedaj.
No.
Nie ściągać jej!
Ty mumia, co ty tu robisz?
Dupę.
To jest strajtaśma,
No ale ty wie,
Ja już lecę po nią.
nie mumia.
ty, o.
O kurwa, ta szmata skąd się wzięła?
No ale mam przejebane teraz przez ciebie.
Dobra.
Przeze mnie!
To coś jest chyba.
No tak, dokładnie, ty tu przybiegłeś.
Ej, bo
Nie.
Dobra, idę zdjąć,
papacie trzeba zdjąć.
Byłem tu
Już
ja idę.
pierwszy.
ściągam.
Nie no, nie...
Fake news.
Byłem tu pierwszy, ale nie wiem
Aj chuj, nie ściągnął.
A masz dowód?
skąd się Nurska wzięła.
Dobra.
Mogę mieć.
No, nie masz, nie ma woda. Tak jest faktem.
Witam.
Nie, Nurska jest zbyt mocna, kurwa, jako
O
No mówię,
postać.
siema, i tam, tam jest heal party, ja tam blisko was jestem.
że Nurska S O P. Kill party.
Daj mi ściągnąć, daj mi ściągnąć, proszę, potrzebuję do...
Nie no, ja też potrzebuję.
Kurwa.
Ej, mnie też możecie ściągnąć, a nie się w trójkę bijecie o tamtą osobę.
No ale...
To się teraz będą kłócić, kto będzie kogoś ściągać, nie mogę.
<laughs>
Dobra,
No ja tylko obserwuję,
Nie no.
namówiłeś.
O
o kurde.
Ej,
nie, ten
O kurwa, no dawaj
Eybi, bo tu taki przypał jest.
to nie jest Nurska.
leczyć, no chodź leczyć, no. <laughs> Bo Yumi jest
Nie patrz tam, fajnie.
Boże.
najeżdżana.
Dobra.
<laughs> Z dwóch stron.
Ej, czemu ta Nurska mnie na hita wzięła?
Bo jest specjalna, nie wiem.
Hmm.
Ej, bo my zamiast zrobić geny, to
Czekaj.
A, pewnie, bo Billy jak obok ciebie przyjeżdża,
zdejmujemy ludzi z haków, nie? To jest tak...
No, ale ktoś fajnie by było, gdyby robił rzeczywiście te geny.
to daje tego expose'a czy coś takiego.
Dwóch, dwóch na mnie killerzów.
Byłem goniony, ale po, wcześniej robiłem.
No pa, tu jest gen do zrobienia.
Dobra.
Self-kieruje się w rogu mapy.
Jocia dyndał. Jocia dyndał.
Self-kierujesz się.
Okej.
<laughs> No tak!
No bo jest selfcare po dwóch hakach, no.
Killer!
O kurde.
Kurde.
Uważaj, bo Billy, Billy, Billy.
Jeden idź stąd, błagam.
Dobra, my kręcimy. O kurwa, no to sprowadziłaś.
O, siema.
Sprowadziłaś, pacia.
No właśnie tu jest mój róg mapy, w którym się self-kieruje.
No, he, hej.
Dobra, uwaga, bo idzie tu killer.
Ja też robię z tego self-heal teraz.
Siema.
Cały czas tu killer jest.
Kurde, jeszcze a, skill checki on się robi.
No musisz.
Czemu mam narażenie?
O, palców mi zabrakło.
On na pile ma narażenie.
No bo jak on przy... Tak, tak, no, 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 no.
Uwaga, uwaga, idzie do was do rogu, do rogu.
No i G B N nie żyje.
No co on tu robi?
No usłyszę, przecież skill checka.
No tak to co, no przecież mówiłem ci cały czas.
Tak.
Przecież mi znowu skill checka.
Co ty sta- to tak głośno jest?
Że on jest cały czas.
No przecież
Jezu,
Ale tak, no bo nawet...
dostaję powiadomienie.
ta jest dobra.
O kurwa, z każdej strony killer, co tu robić, co tu robić?
Aha, ojeju.
<laughs>
Coś czuję, że ten mecz przegramy w końcu.
No tak, tak, ale to nic
Jest potencjał.
Będzie.
dziwnego.
Ale morderstwo tutaj jest uskuteczniane.
Ej, pytanie jest, od ilu, gen... od ilu martwych tutaj się pojawia...
Dwie ostatnie osoby.
Okej.
O, ilu martwych jest chać.
Ktoś idzie ściągnąć? Ktoś idzie ściągnąć?
<laughs> Zaraz mogę pójść.
Lecę.
Nie.
O
Bo jestem
Tylko dokończmy tego gena.
kurwa.
genrusherem, więc mogę kręcić tego gena właśnie, no.
No dobra, dobra, do, dokręcimy go i lecimy.
O kurde.
Ściągam ciebie i lecimy od razu pod kolejną osobę.
Tylko killer campi chyba kogoś.
Dobra. Niech się...
Nie.
No Nurska jest tak jak
Mm.
Nurska
biegniesz tam.
No wiem, no widziałem.
wraca, Nurska wraca.
No właśnie Nurska kampi.
Jeden mnie już bierze.
A, to tam.
Dobra.
Ajajaj.
Jebać to.
Kampi, to fakt.
O, witaj, pacie. <laughs>
O, dzień dobry, dzień dobry.
O
Przyjąłem hita.
Po mnie.
Jezu!
<chuckles>
To cię tuneluje.
O nie, no ja już ginę, dzięki bardzo.
Kurwa, przeleciała mnie.
Spoko, Fricksonek też umiera, więc.
Spokojnie, to jest poświęcenie, na które jestem gotów.
Zobacz, ile osób już ten umierają.
Witam.
My też.
O kurwa, czemu ty idziesz z
No ja muszę gena
A no
killerem?
Ale, ale
kurwa!
Przestań z
robić, to jest
się, ale się
killerem iść!
dziwne.
zablokowa, ale się zablokowaliście wzajemnie, nie mogę.
<laughs> No bo, no bo chłop mi z killerem przychodzi, no.
No nie wiem, jakiś cwaniak mi przybiegł przed twarz.
<laughs>
Ej,
Ten tryb jest przewalony.
Witaj, Danielos.
wyobraźcie sobie zrobić sandbag, tu- sandbag tournament na tym.
Nie wiem, co to jest, ale buja.
<laughs>
No, że się blokujesz nawzajem. O to chodzi.
Osiem osób blokujących się nawzajem.
Ginę.
No. I to wygry...
Ajajaj.
I potem o, o jakąś wygraną.
O, hejka.
Ta nurka jest strasznie dobra.
<laughs> Witam.
To jest
O, no cóż.
Hehe.
<laughs>
wkurwiające.
No to mamy Gremlina.
Chodź.
Co to było za wyśmianie?
Ej, daj mi zdjąć, daj mi zdjąć.
Ej, ale bardziej mi się podobają ta opcja haków, że tak powiem.
No tych złodzieju! No nie, no! Kurwa mać!
To masz killera za to.
To ja go przyjąłem.
Ja go przyjąłem.
No ja nie, ma, nie miałem co zrobić tutaj.
A spoko, spokojnie, ja... Że tak powiem, na, na, na
Ajajaj. Ja padnę.
Dobra, gena odkończę jednego, ale został nam jeszcze jeden.
Mmm, musiałem paść. Nie, ten tryb jest chyba na trzy tygodnie.
tak, na dwa. trzynaście dni jeszcze.
No i leżę.
Słuchajcie, klapy teraz.
Nie było już nic, do czego bym odbiegł. Ej, ej. Klapa teraz będzie.
No to Eybi, poddaj się.
O.
Nie poddam się, uspokój się, zdejmij mnie, a nie.
<laughs>
Zaraz klapę będziecie mieli, no.
Wylecz mnie.
Nie
Dobra, jedę w
Kurwa,
no, ten
prawo tylko.
A B?
genrusher to useless.
On tu jest? Nie, no nikogo tu nie ma.
Ja genów nigdy nie robię.
A.
Dobra, umieram. Gen, y, klapy szukajcie.
Są trzy klapy, co nie? Ej, zobaczcie, czy możecie jedną uciec.
No i...
O kurwa.
O kurde, ale przyps.
No przyps totalny. Dobra, dolecz mnie.
Kiedyś można było kilka osób
Nie, nie leczcie się.
Ta, dolecz mnie, no totalnie.
jednym.
Dzięki.
Po co wyście się leczyli?
O nie, nie doleczyła mnie, kurde.
Sam się dolecz, sam się dolecz, sam się dolecz.
A mogę?
Dolecz ich sam, no możesz, możesz.
Tak, wstań i wstań się dolecz.
Dobra, umieram, umieram.
A rzeczywiście.
Łatwo, łatwo.
No to szybko klapę
<laughs> O
Za tobą, za
znajduj i lecz, żeby
kurwa!
tobą.
nie było przypału.
O kurwa! <laughs> Mayday,
A, no i koniec, to jest
No i to żeś się
mayday!
koniec.
pakował.
A! <laughs>
To żeś się pakował.
No.
Ja nie wiem, po co wyście się leczyli.
Aj, dla punktów.
Ja też. Więcej punktów jest za ucieczkę.
No.
Aj tam, no i tak byśmy nie, tak w ten sposób nie uciekli, jakby się biegali razem.
Jakbyście się rozdzielili,
No ale to się nie dało rozdzielić, bo killer nas przejechał praktycznie. <laughs>
ale to przyjechał was, jak się leczyliście, jakbyście zaczęli.
No ale od, od strony środka, czyli od, od strony, o jakby odciął nas z dwóch stron. Mogliśmy biec tylko w jedną stronę. A i tak miałem najwięcej punktów.
Kogo, kogo znikło?
A jeszcze nie wróciłem.
Nie, nie, kogoś
Ale nie, kogoś nie mam.
Kończymy odcinek.
wywaliło ogólnie.
Elo.